Siemanko wszystkim, witam was bardzo serdecznie z tej strony Draco. Widzimy się w kolejnym odcinku Outlast 2. I cóż, zbiegliśmy ostatnio... Ojej, zdechła krówka i jej flaczki. Zbiegliśmy ostatnio, pamiętacie, z tamtej fabryki, czy przepompowni wody. Kij tam zwał jak zwał. I cóż, spróbujemy teraz odnaleźć tutaj sens <laughs> dalszej naszej pogoni. Zobaczymy, co tu się dzieje. Coś słyszę, że mam chyba, wiecie co, za głośne dźwięki w grze. Czułość myszy, głośność. Zastosuj. O, teraz zdecydowanie jest lepiej. A, tą baterię chyba ostatnio nawet braliśmy, tylko... Czy ja miałem tatuaż na ręku? Tylko że standardowo, jak to jest przy relogu gry, nam się tutaj nie zapisało. Dobra, wszystko jest spoczko, baterię mamy tu naładowaną. No dobra, żeby nie przedłużać, idziemy sobie dalej w tej teraz... Ojoj. Ja myślę, że to jakieś są wnętrzności jakiegoś innego ssaka niż krówki, a tu mamy tylko pieczone krówki, więc jak ktoś chce, jak ktoś głodny, zapraszam. Co tu jest? Aha, tu jest, myślałem, że jakaś komórka będzie, a tu nic. Nasza postać troszkę się zmęczyła. Niepokoi mnie tu, że tu jest wejście takie z kusaka. Jak będę zaraz musiał spierdzielać, będę krzyczał w niebogłosy, to będzie dopiero finał. Makarena i w ogóle. Co to jest? Bandaże. Bandaże się przydają, bo jak <laughs> pamiętamy po poprzednim odcinku i jeszcze po poprzednim, to się przydały. Rozdział pierwszy. Znowu, kurde. Ewangelia tego naszego dziwnego człowieka. Byłaś stąd. Co to jest? Kolejne zdechłe ciałko? <gasps> Teraz mamy kunia. Nie, to nadal krowa. Tak, to jest krowa. Jak można pomylić krowę z tym, z koniem? Czy to są małe krówki, czy to jest jej wątroba? Nie wiem, ale wygląda apetycznie. Dobra, tu czy to się otwiera? A, tu się przeciska, patrzcie, pomyśleli. Dzień dobry w stodole, są jakieś główki, książki. Podchodzę do tej gry strasznie zapobiegawczo teraz. Ogólnie jest wieczór, jest godzina 21:46, kiedy to nagrywam, więc jak narobię pisku, to myślę, że wszyscy sąsiedzi, w ogóle wszyscy ludzie w okolicy będą wiedzieli, że nagrywam Outlast. <laughs> Ale żeby...
I could fit through that if I could get the gate open.
No. Kratę trzeba, tak? Trzeba znaleźć hak.
Maybe there's something I could use.
Pewnie gdzieś leży, ale na pewno nie gdzieś w pobliżu. Dobra, wychodzimy w takim razie stąd. Bo hak będzie pewnie w zupełnie innej części lokacji. Znając tę grę, to na pewno. Dobrze. Flaki zostawiamy. Schowaj się, nie chcę się chować, halo. Ja teraz, wiecie, na bezczela idę. Co to nie ja, wiecie. Myślę, że tu pójdziemy. Ała, teraz trochę mi się myszka zjechała. Oj.
Precious to me are your thoughts.
No super, kurde.
Jesus, don't you ever quit?
If I would count them, they are
Idź sobie, kurde, raszplo.
I wait. And so oh, that you would slay the wicked, O God. No man of blood depart from me. They speak against you with malicious.
Wiecie, jakby się super grało, jakby ich tu nie było?
Your name in vain.
Mam nadzieję, że ona nie idzie tutaj.
Those who hate you, O Lord, and do I not loathe those who rise up against you?
Kurde, ona chyba tu idzie.
I hate them.
Myślicie, że ona mnie widzi?
I count them my enemies. Search me, O God, and know my heart. Try me and know my thoughts.
No cóż.
If there be any grievous way, lead me in the way.
Dzida! <laughs> Aj! Nie wiem, gadaj se co chcesz. Ona mnie chyba raczej nie goni. O. Nie wiem, czy tu miałem przejść. Może i tak, ale generalnie obyło się, słuchajcie...
The mine. There's gotta be a way through.
Kopalnia? To myślę, że najpierw hak trzeba podnieść, spokojnie. Spokojnie, malutki, ale słuchajcie, obyło się bez krzyku i myślę, że na razie jesteście zawiedzeni. <laughs> Nie będziecie mieli czego pisać w komentarzach. Ojej, tu jest... Ojej, tu jest człowiek. Znowu. W sumie jakby to był pierwszy, ja bym się zdziwił, nie? O, kolejna krówka. Ale ładnego zooma zrobiliśmy na jej wątrobę. Chce ktoś wołowinę? <laughs> Jakiegoś burgera może? O, co to jest kolejny człowiek? Si. Dobra. Powiedzcie, że tu jest hak. O Boże. To jest jakaś ubojnia krów. Można tędy przejść? Można. Trzeba się wytrzeć, wiecie. We krwi. Co kto lubi, nie? Dobra, ale żeby... Ale tu nie ma przejścia. Myślałem, że jest jakieś przejście. Nie wiem, czy tu jest tak ze wślizgu da się tak zrobić.
Jesus. Should have prayed for refrigeration.
A, myślałem, czekajcie, a kontrol? Bo tu coś się świeci, nie? O. A, o Jezu, są w ogóle ludzie, zobaczcie. Teraz dopiero zwróciłem uwagę, ja myślałem, że są te krowy śmieszne. O, znowu mi się myszka zjechała. Tylko jak to zrobić? Czy ja też mogę nagrać? Ty to w ogóle głowę straciłeś, zobaczcie. Ja pierdykam.
Nie, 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 nie chcemy się nigdzie chować, tak? Bo tu można... A wejdziemy do krwi. <laughs> Teraz będziemy zakrwawieni? No troszkę tak. A tak, ekran mu się <laughs> zmył, rozmazał. Tutaj coś jest ciekawego? Latareczkę włączę, co by lepiej widzieć. O, latarka. Czemu nie weźmiemy takiej latarki, tylko ja latam z tym noktowizorem jak pajac. O, łańcuch jest. Dobrze, że tutaj gra w sumie robi wszystko za mnie. O, i on pewnie ten haczyk sobie stąd ściągnie teraz. Zerwie krówkę. O, tu jest hak. Weź. Hashtag easy. <laughs> Hashtag sam do tego doszedłem. Zaraz, słuchajcie, będę pewnie spierdzielał i darł mordę w niebo głosy. Na szczęście zamknięte. Zatrzaśnięte wręcz nawet. Ale cóż, mam... Excuse me? Proszę nie trzaskać drzwiami, kiedy ja o to nie proszę. No cóż, jeszcze tutaj zajrzę, bo może będą jakieś baterie. Baterii nie ma. Nic jeszcze mnie nie straszy, tylko słyszę te głupie muchy. Podskocz, nic nie ma. No dobra. O kurde. Sayonara, bitches. Czy oni nam drzwi zamknęli? Nie. A może? Mi się wydawało, że ja wszedłem normalnie bramą tutaj, nie? Czemu tu wszedłeś? Wyłaź stąd. Dobra. Dzida spierdzielamy. Mam nadzieję, że nie ma tej tutaj babeczki. Właź tu. O, elo. I teraz ja muszę odpocząć, bo wy nie słyszycie, że krzyczę, ale wewnątrz ja po prostu przeżywam po prostu makarenę jakąś. I się boję trochę ogólnie. Ta gra, wiecie, niby nic się nie takiego nie dzieje, ale ja się boję. Biorąc pod uwagę to, że jest ciemna noc, jest ciemno w pokoju, jest ciemno w grze. To wiecie, coś mi zaraz wyskoczy, ja pisku narobię. A u mnie to łatwo przecież. No dobra. Także spokojnie. I myślę, że... O nie, jest... O ja pierdzielę, no! Ej, no przecież ciebie tu nie było, no. Kurka, rurka. No widzicie, no. Co jak ja tutaj się mam? Zdenerwowała mnie. Aż mnie łokieć zaswędział. O, a tu komar w ogóle, halo, idź stąd.
A bujaj ty się, o Jezu. To się sam bujnąłem. <laughs> Falstart. Nie wiem, gdzieś tam trzeba się schować, tylko... Ja mam tylko po prostu pokazać. Dobra, dawaj tu, gdzie to jest? Chowaj się. Wyłącz to, kurde. Nie wiem, czy na mnie goni, czy nie. Idź tu. La, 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 złap mnie, złap mnie. Tam nic nie ma, nie ma. La, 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 głupia <laughs> baba z krzyżem, która morduje. O, idź sobie stąd, ja już idę sobie. <laughs> Nie chcę jej tam. Ja chcę do kopalni. Boże, przestraszyłem się teraz. Od stóp do głów, panie, tak, módl się ciszej, bo ja cię słyszę. Będzie zaraz spierdzielanko, ja wam mówię. La, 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 będziemy śpiewać Smurfów świat. <laughs> Ta gra nie jest na moją psychikę. No już mnie goni pewnie ten babsztyl. Tak, tu jest elo. Nie udało się. To biegniemy dalej. O, tu może się uda. Dobra, i sayonara, być nie czekam na nią. <laughs> O, tutaj. Dawaj, haka. No i dobra, a tu jest, pociągnąć jeszcze muszę. Światło, burza, nipy, coś tam, coś tam. Psik! Ej no, raz mi heda walnęła. Jaka okropna baba. Wiecie co, ja nikogo tutaj jeszcze nie uderzyłem, a mnie biją za każdym razem, jak cokolwiek zrobię. Dobra, ciągnij. Dawaj, elo, bo ona cię będzie goniła! Boże, no czajcie. Psik! Bujaj ty się. No. Wypierdzielaj, będziesz mnie straszyła. Świnio okropna. Matko święto, przenajświętszy Boże. Idź ta wystobie. No właśnie, tak bym powiedział. Gdybym był niekulturalny i niecenzuralny. To dopiero 11 minuta, a ja kurde już serce prawie mi zawał. Ała, dostałem zawału. Musiałem się odwrócić, bo myślałem, że coś jest... <gasps> Patrzcie, drugie osiągnięcie. Znaczy nie wiem, czy wy to widzicie. Ale ja widzę. Dopiero drugie osiągnięcie, aż kurczę, który to jest odcinek, nie? A wszystko staram się robić. Nie no, żartuję. Ale teraz gadam jak najęty po prostu, żeby, wiecie, jakoś rozładować emocje. No to było dziwne, naprawdę to było dziwne. O, cześć list. Co tu mamy? Majer... Bla, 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 bla. Dobra, zostaw to. Gdzie masz ten tatuaż swój? Odłóż. Mamy krzyżo.
Seed. A gdzie jest Maniek? <laughs> I Elka? A tu mogę nagrać? Ej, ja... Kurczę, zdjęcia od razu cykałce. Nie, bo co to skucak, wstawaj. Dobra. Co by nie przedłużać, idziemy sobie do krzyżów. Chociaż chyba to jest wejście do tej kopalni, co on tam gadał. Puk, puk. Ała, to drzwiami trzaskają, ja pierdzielę. Te drzwi się nie otwierają. Czemu one się nie otwierają, halo? Zobaczymy, może zejście, wejście, zejście. Wejście z dołu? Tu mnie krzyże blokują. Excuse me, nie ma, tu jest za widno. Co to jest w ogóle jakieś... Nie, same krzyżyki. O, halo. Wyłaź stąd. Tu mogę iść? Też nie mogę. Dobra, czyli gdzieś wejście musi być tu po schodach. No bo dziwne by to w sumie było, że wiecie, oni mi tu doprowadzili, a ja co? Game over? Dobra, no to elo. Przeżyjmy to jeszcze raz. Dzień dobry. No kurde mać. Co? A! <laughs> O Jezu! Znowu szkoła?
Wait, wait. This is before I found her hanging.
No właśnie, halo.
Wake up, wake up. I'm still here.
No cóż, to idziemy. O, jak ja się boję, przecież takie to straszne było. Aha. Jak mi zaraz coś tu na ryj wyskoczy, jakaś ławka walnie albo krzesło. Dopiero będzie, wiecie, znowu będzie uciekanko. <gasps> Idźmy stąd. Tędy? Okej. Nie będę zamykał drzwi. Strachów nie ma, duchów nie ma. Elo, elo, 3, 2, 0. Projektor. O!
The Hangman Game. Lynn and Jessica's to play.
Nic tu nie ma.
The other half of this must be somewhere.
<laughs>
Jessica would have left the hangman somewhere. For Lynn to find.
Potrzebujesz przezrocza? Skąd ja wezmę przezrocza? Czy w innej sali musi być? Czy mam teraz... Patrzcie, jaki ładny jest ten zszywacz. W sumie to taśma. Idziemy dalej zwiedzać. Może będzie coś tutaj w tej sali? A, to z zatrzaśniętymi drzwiami. Nie lubię, jak mam takie dziwne na ekranie, bo to jest wtedy wiadomo, że jakieś duchy mi wyskakują, nie? Wyłącz na razie noktowizor, bo przecież baterii nie masz. Też zatrzaśnięte. Tu? O, otworzymy drugie, że wiecie, jak będziemy uciekać, to żebyśmy wiedzieli dokąd. Czy tu będzie przezrocze, czy cokolwiek to było?
Halo, dzień dobry. Potrzebuję przezrocza. Jak te dzieciaki mieszczą się w tych ławkach? No kurde blaszka. Tam jest światło, chcę tam. <laughs> Nie chcę krzyczeć, ała. Oho. Jest przezrocze, zobaczcie.
Very generous of you.
O ja pierdzielę. No weź to. Wziął. To wracamy tam, nie będę tutaj chyba już nic zwiedzał, co? Jep. <laughs> Coś by nam tu wyskoczyło na łeb. To było tu zatrzaśnięte. Jedne drzwi w sumie na tym korytarzu było otwarte, więc tam trzeba to wsadzić, tak? Nie, to było tu. Nie. No jeden korytarz miał być, ale słuchajcie, błądzę, ała. Aż mnie lak złapał. Excuse me? To tutaj jest. Wstać. Się blokuje, no. Czekajcie. Przytrzymaj, aby wejść w interakcję. A, zobaczcie, wisielca będziemy robić. Czekajcie, tu jest ciemno jak w dupce. Umieść przezrocze. Ej, czaicie? Jaka schiza? Powiesił bachorka. Co jest napisane? One Roy Abba. O lol, tu w ogóle widać ten pod w ultrafiolecie. Równanie matematyczne. Zaawansowana ta gra. Co? Mogę jeszcze tym wózkiem pojeździć? Bo nie wiem w sumie po co.
The letters, they're not lined up.
Jeszcze litery mam pokładać? Chyba oszalałeś. Dobra, czekajcie. Co to jest? Ławka jakaś? Tak, są ławki. Teraz labirynt zrobiłem z tych przejść. Co to znaczy są niepoukładane, halo? O, V, L. No halo, bardziej się nie da już. Chcę zostawić mnie proszę, halo. Czekajcie. Muszę to zbliżyć. Chyba wyłącz. One or... Dobra, jeszcze bliżej.
Unforgivable.
Niewybaczalne.
Sounds about right.
Powiesili trupka. Elo. Co, wyjdziemy stąd już? Wyjdziemy ze szkoły? Czy co teraz mam robić? Halo? Bateria mi się kończy. Chcę już wyjść stąd.
Dobra, nie wiem, jeszcze chyba z tamtej strony w sumie tych korytarzy wszystkich nie zwiedziłem, nie? Tak mi się coś wydaje, tak, bo tu jest ten pan powieszony niewybaczalny. Tutaj były zatrzaśnięte szafki, których nie możemy tykać. O, tarskiego speeda dostaliśmy, <laughs> chyba się przestraszył czegoś. Elo, mordo, dawaj, chodź. A tu co jest? Nic tu nie ma. A na tablicy co? A, tu już w ogóle chyba byliśmy. Tylko z innej strony weszliśmy do tej klasy, no trudno. Strasznie religijna ta szkoła. Coś tu widziałem, że... Aha, zamknij drzwi. Pff, będę błądził teraz, bo nie wiem, co mam robić. Co za skomplikowane to jest. Tu przejście? Ta dupa zatrzaśnięta. O, tu jest bateria. Czekajcie. Podnieś. Halo, ja tego nie zrobiłem. <laughs> Proszę się przestawić. Krzesełko, o, elo. Idźmy dalej. Tu coś mogę? Mogę wyjść już ze szkoły? <gasps> Ojo, miało być wyjście ze szkoły, excuse me. O, będzie tu? I znowu zima Co jest? A! <laughs> Ej, no przecież... Jest, duchy widzę. Coś ze mną nie tak jest. Otwieraj się. O, straszę was. O Jezu, straszysz się mnie. Schowaj się. Aha. <laughs> Proszę mnie wypuścić. Exit tu jest. No, schiza minęła, to już mogę stąd się ewakuować jakoś? A! Boże! Czy to już po wszystkim? Wyłaź stąd. Ta, zamknięte, ale dopiero tu byłem. No ha, lecz się. On nie ma tu bandaży chyba w tym śnie. O Boże, słuchajcie. O. Co, nie można tak jak w Outlastie 1 przez szyb uciec? Halo? Co to jest? Word otwarty? Edytor tekstu. Boże, to jeszcze na jakimś starym systemie. Windows 9.5 jakiś. Aha. Dobra, wyłaź stąd. I dobrze, idźmy tędy. Teraz na spokojnie, bo wiecie, że już znowu mogę się bać. A, tu już byliśmy.
No halo. W takim razie teraz gdzie mam uciec? Są tylko dwa korytarze i tyle. A, nie, tu byliśmy. Zamknięte. Chyba że... Czekajcie, mogę wejść w interakcję? Jezuska nie mogę przestawić, tym rzucać nie mogę. Co tu jest? Tam jest jakieś wejście do środka? Niby coś tam jest. Chodź wóz. No elo, wiedziałem, że trzeba sobie pomost zrobić. Dobra. Czy już tak będziesz miał tu skipnąć? O Boże. I znowu moja klaustrofobia się uruchamia. Ej, halo, tyle baterii to ja nie zużyłem.
Back here. What the fuck?
To też mam jakieś déjà vu. I co to nas gryzie? Znowu ta głupia... O Boże. Ej, czejcie, jaka schiza. <laughs> Nie wiem, czego on się... Okej, <laughs> ale wyszliśmy w każdym razie z tej kopalnio, jaskinio szkoły. <gasps> O co tam jest? Jakieś budynki czegoś. Niedobra, niedobra. <laughs> Znaczy dobra. Tak, odcinek trwa 22 minuty. W ogóle chyba... Co to jest śnieg? Czy to są popioły? Cokolwiek to jest, dowiemy się w przyszłym odcinku. Mam nadzieję, że ten wam się podobał. Mi się bardzo super grało. <laughs> Oczywiście nie było się przecież od krzyków, jakby to mogło być inaczej. Także trzymajcie się, do zobaczenia w przyszłości. Pa, pa!